W dokumentach unijnych, natomiast podejmujemy działania konkretne mające na celu zwiększenie ilości innych zawodów, które by wspierały zawód pielęgniarki w systemie, mianowicie opiekunów medycznych. Zwiększa się ilość szkół kształcących w tym zawodzie opiekuna medycznego. Również obecnie wystąpiliśmy do Ministerstwa Edukacji z wnioskiem o rozszerzenie kompetencji opiekuna medycznego. Chcemy poszerzyć o dodatkowe kompetencje, które pozwolą mu bardziej aktywnie funkcjonować w systemie ochrony zdrowia i wspierać pielęgniarki, między innymi pobieranie badań, czy, czy też wykonywanie pewnych czynności, które były do tej pory przez pielęgniarki wykonywane. I jest rzeczą bezsprzeczną, że opiekun medyczny może wykonać szereg czynności już na gruncie aktualnych przepisów, szereg czynności, które do tej pory wykonują pielęgniarki. Więc, więc też z drugiej strony nie ma potrzeby zastanawiania się i kreowania nowego systemu kształcenia pielęgniarek, skoro możemy uzupełnić tę lukę innym zawodem medycznym. I przypomnę, przypomnę, że od pierwszego stycznia tego roku obowiązuje rozporządzenie ministra zdrowia, które nakłada na dyrektorów szpitali obowiązek zatrudniania również opiekunów medycznych. Równocześnie też wprowadzamy